Cześć, dzisiaj będziemy wymieniać łącznik stabilizatora i gumę stabilizatora na stabilizatorze prawa, lewa strona Mitsubishi Outlander dwójka, dwulitrowy D I D, czyli diesel z Volkswagena yy, z napędem na cztery koła, czyli na Haldexie. Dobra, więc tak, yy, ściągamy koło, pilnujemy, zabezpieczamy, żeby to nic nie zjechało i tak, odkręcamy tą śrubkę, odkręcamy tą śrubkę, te tutaj powinny, tą, do tego, do tego dojście udarkiem, więc powinna pójść. Tu trzeba będzie troszeczkę przykombinować, żeby, bo trzeba będzie włożyć tam do środka tutaj jakiegoś torksika, do środka zblokować i tam odkręcać. Tam takie dwie jeszcze są śrubki. Psiknąłem jakimś penetrusem, żeby trochę to może się uda odkręcić. Dojście też słabe. Dobra, odkręcam, zobaczymy. No tak, tak na szybko. Kątóweczka. Oczywiście śruba się odkręciła, ale do połowy. Później się zaczęły, torksik się obmykał. Tutaj w tej główce. I co? I trzeba było to uharatać. Widać, to wszystko jest skorodowane, zżarte. Tyle się odkręciło, reszta się nie odkręciła. A tak to lata. Ta strona jeszcze gorzej była, dolna część odciąłem, ale oczywiście nie widziałem za bardzo, dostęp jest słaby, więc odciąłem i muszę jeszcze raz uciąć. No nic. Walczymy dalej. I teraz jak macie taką sytuację, że już tniecie coś, żeby tutaj się dostać, żeby to wszystko pociąć, no wszystko spoko, tylko upewnijcie się, że część, którą kupiliście, to jest ta część, którą y, będziecie zakładać, więc długości, wszystkie kierunki, bo może być pod kątem, więc to sobie sprawdźcie. Dobra, teraz spróbujemy się do tamtych śrub, których nie widać teraz. A, zaraz tam świecę. Teraz spróbujemy tamto odkręcić. Zapsikane, no może pójdą. Wyglądają całkiem dobrze. No i taki update'cik. Więc tak, ściągnięte. To wygląda tak.
Coś nie chce nam łapać ostrości na tym. No ale tak to mniej więcej wygląda. No już taka guma brzydka. Nowa. Majda. Teraz tak, tam, tam żeby się dostać, no to te dwie dwunastki, dwie śrubki dwunastki z U B M dwanaście, no to trochę kluczem płaskim, trochę grzechotką, z przedłużką krótką, krótką grzechotką, tak żeby jakoś tam dojść. Jest gimnastyka, no miejscu słabo to jest ustawione. Tam teraz psiknę, żeby to... No tam jakiś teraz mamy tam nalot, więc przetrzeć szmatą. No i można montować. Yy, na tym oryginalnym łączniku stabilizatora w górnej części mamy klucz czternaście, a ta dolna część klucz siedemnaście. Torx trzydzieści oryginalnie tam wchodzi. Już widzę, że w tym zamienniku jest już imbusik. Nie wiem, jakaś piąt, szósteczka, piąteczka, coś takiego. Piąteczka, imbusik. No i tyle, to trzeba teraz poskręcać, skręcę, zobaczę. Oczywiście jeszcze druga strona przede mną. Zobaczymy. Tylko że ta strona miała, tutaj było czuć ten wa-, zawahacz. Jak pod, podparłem się tutaj ręką na dole, do kanału wszedłem, podparłem się ręką, to ten wahacz, tu czuć było, że tu pracuje. I było słychać takie klik, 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 klik. Więc y, myślę, że tą stronę jak zrobię, to już będzie po problemie. Dzisiaj tą stronę, drugą stronę gdzieś tam z czasem. No nic, skręcamy. No i dobra, popsikane. Gwinty zabezpieczone antykorozyjnie, tego. Tam też psiknięty smarem miedzianym yy, w środek, żeby to łatwo wszystko powchodziło, to guma i tak dalej. Taki smar silikonowy, silikon spray. No i tak to. Tu widzę, że już się klocki tarcze kończą. I też będą do wymiany. Dobra, dzięki za oglądanie. Czyli tak, tamte dwunastki, ciężki dostęp, idzie ją okręcić. Klucz dwanaście. Tutaj o, wchodzi klucz dwanaście.
Idzie parę obrotów od góry już grzechotką. Małe ruchy, ale idą. Yy, tutaj od tyłu trzeba włożyć. Od tamtej strony, tu od strony, o tam gdzie widać otwór. Klucz dwanaście też poszło. To musiałem wyciąć, bo oczywiście nie chciało się ruszyć. Więc jak już się odkręciło, to już można było to wyciąć. Można od razu. Też nie ma co się z tym za bardzo bawić. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.